Ma do nas dotrzeć. Wiemy o tym wójt gminy Stara Biała, pan Sławomir Wawrzyński. Bijemy brawo, mam nadzieję, że pan wójt do nas jest. Pan wójt, jest. Witamy, panie wójcie.
Moving up, moving down, keep turning up the sound.
Witamy serdecznie.
We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun.
Witamy wszystkich miłych pozostałych gości.
Moving up, moving down, let your love shine all around.
Słuchajcie, bez, bez wsparcia sponsorów
You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
nie byłoby tak wspaniale i pięknie, dlatego z prawdziwą przyjemnością witamy przedstawicieli Gaz System S A, panią zastępcę dyrektora oddziału do spraw
Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum.
Mister Worldwide. Oh yeah, shawty, what's happening? Girl, let's get this thing crackin'. You just bend it on over. I can get behind and you can get wild.
Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one. Make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. In this summer.
Wysoko, wysoko, bo tam jest tutaj, jest tutaj. Mają być, dobrze.
In this summer.
Gospodarze Legionowo! Mazowiecki Urząd Wojewódzki. Nadarzyn. O, to mi się podoba. Tak trzymać. Nasielsk. Nieporęcz.
Piątki!
Życzę Wam wszystkim udanej zabawy, dobrej pogody, niezbyt wielkiego słońca i, i żeby za bardzo nie padało. Życzę tego też, żeby każdy wrócił do domu szczęśliwy, a przede wszystkim zdrowy. Pamiętajcie o tym, że przeciwnicy z Waszych boiskowych zmagań to też koledzy urzędnicy, też muszą w poniedziałek pojawić się w pracy i załatwiać ważne sprawy w swoich gminach, powiatach i w województwie, dlatego dbajcie o ich zdrowie. Życzę wszystkim udanej zabawy i dziękuję bardzo, że jesteście. Dzięki.
When my body pop, when my body pop, when my body pop, when my body pop, shake me. When my body pop, when my body pop, when my body pop, shake me.
Wesoło, Showdance, czyli lider z Warszawy.